No dobra, myślę, że to już full, też żeby tutaj jakoś nie przeciągać, chociaż wierzę, że <laughs> mogłybyśmy jeszcze wiele o tej uważności rozmawiać i jakoś też o jej korzyściach i zaletach, ale tutaj, żeby też jakoś nie zanudzać naszych widzów.
Jasne.
Ale powiedzmy jeszcze jakoś właśnie o tych zniekształceniach poznawczych, o których gdzieś tam na początku wspomniałaś, czy wspomniałyśmy.
Mhm.
Jak właśnie te zniekształcenia poznawcze, nie wiem, mają też jakoś wpływ na emocje, jak się w ogóle z tym tematem, o którym trochę dzisiaj rozmawiamy, czyli o emocjach, jak się wiążą.
Tak. Mamy taką, zastanawiam się, czy nieumiejętność, może tendencję do <laughs> korzystania z takich błędów, zniekształceń poznawczych, które w życiu no, nam towarzyszą w różnych sytuacjach i je wzmacniamy. Tutaj na pewno takim najprostszym, najbardziej rozpoznawalnym to jest myślenie czarno-białe, perfekcjonizm taki nasz. Czyli podchodzenie do różnych sytuacji z taką oceną, że albo jest wszystko dobrze, bardzo dobre, najlepsze, albo jest beznadziejne, że nie ma żadnych odcieni szarości. I tak naprawdę funkcjonowanie, ocenianie siebie, swojej wartości, myślenia o sobie, swojego też samopoczucia, poza tym przecież idą konkretne emocje, przez pryzmat spełniania tego zniekształcenia.
Mhm. Czyli ty mówisz też o tym, że jeszcze jakbyśmy się trochę zatrzymały, że ten umysł, który nam podsyła różnego rodzaju myśli, które wywołują emocje, ale że te myśli bywają zniekształcone, że to jest naturalna nasza właściwość.
Mhm. Tak. Tak. Tak, takie mamy <laughs> jakieś chyba deficyty, możemy tak powiedzieć. Tak jakbyśmy w niektórych sytuacjach mieli na nosie takie krzywe okulary. I dlatego takim dobrym przykładem jest to, że wydarza się jakaś sytuacja, widzi ją trzy różne osoby i każda widzi trochę inną wersję, bo każdy ma no właśnie inny poziom tego zniekształcenia, z którego korzysta.
Mhm. Mhm. I czasem to zniekształcenie jest właśnie takie, że czarno-białe, tak? Czyli albo czarne, albo białe. Bo myślałam przez chwilę też o wszystko albo nic, ale to jest jakoś mocno podobne do tego.
Tak. Tak, tak, dokładnie tak, to jest to samo. Takie bardzo rygorystyczna ocena, bo to jest związane przede wszystkim z oceną, prawda? Rygorystyczna ocena, czy coś jest właściwe, czy nie. No i z reguły jest tak, że się W tym zniekształceniu okazuje bardzo często, że jest niewłaściwe, że cały czas musimy do czegoś dążyć, musimy coś poprawiać, od siebie wymagać, no od innych też, żeby poczuć się dobrze. A jeżeli jesteśmy tak, postrzegamy tą rzeczywistość i mamy taki poziom niezadowolenia z tej rzeczywistości, korzystamy z tego zniekształcenia, to nasze samopoczucie nie będzie dobre, nie będzie pozytywne, będziemy permanentnie niezadowolone i jakoś tam cierpiące, prawda?
Mhm. I na temat tych zniekształceń, czy tych prawideł, sposobów tych zniekształceń, zastanawiam się, jak to powiedzieć, ale w każdym <laughs> razie mamy slajd, który trochę wymienia te zniekształcenia i poprosimy teraz o ten slajd.
Tak. Ich jest znacznie więcej niż tutaj na tym slajdzie, no ale wybrałam takie cztery najbardziej, powiedzmy, charakterystyczne, najczęściej występujące.
Rodzaje.
No więc mamy to myślenie dychotomiczne, czarno-białe, kiedy tak koncentrujemy się tylko na takiej bezwzględnej ocenie, ale mamy też na przykład takie czytanie w myślach, że wyciągamy wnioski o tym, co myślą albo czują inne osoby. Z nim też jest związane takie zniekształcenie, którego tutaj nie ma, uzasadnianie emocjonalne, że skoro ty się do mnie nie uśmiechasz na hello, to ja sobie myślę, oj, to ty nie jesteś zadowolona, że my się tutaj spotykamy dzisiaj i no pewnie coś zrobiłam nie tak, albo czegoś nie zrobiłam, a ty mi nie chcesz o tym powiedzieć. No to nie jest dobra relacja już teraz pomiędzy nami.
Mhm. Mhm. Jasne. Okej, czy jeszcze możemy wrócić? Bo tam jeszcze rozumiem, że...
Tak, tak. Mamy jeszcze nadmierne uogólnianie, czyli takie wyciąganie wniosków bez wystarczających dowodów, tylko na podstawie jakiegoś jednego takiego dowodziku, jednej sytuacji, a my już myślimy całościowo o tym. Albo mamy negatywny filtr poznawczy, czyli koncentrację na negatywnych aspektach z pominięciem pozytywów, takie trochę można powiedzieć marudzenie, mówienie, że zawsze pół szklanki jest pustej, no i celebracja właśnie tego braku, tej pustki.
Mhm. Mhm. Wszyscy zniekształcamy?
Wszyscy zniekształcamy, tylko w różnym stopniu, w różnej mierze. Czasami jest tak, jeszcze należy dodać, że zniekształcenia są charakterystyczne dla pewnych grup zaburzeń, czyli dla depresji, na przykład mamy dużo myślenia czarno-białego, dla objawów tam powiedzmy bardziej lękowych będziemy miały na przykład dużo takiego uogólniania albo katastrofizacji, czyli tak.
Wyolbrzymiania jakiegoś takiego, tego, co się może wydarzyć.
Tak. I w momencie, kiedy te zniekształcenia są w takiej dużej ilości i tak po prostu cały czas oceniamy tą rzeczywistość przez te krzywe okulary, no to wtedy jest to sytuacja zdecydowanie problemowa i do zmiany. Jak one są takie, że mamy tendencję na przykład do takiego krytycznego podchodzenia do siebie, ale jednocześnie mówimy, no ale bez przesady, gdzieś tam racjonalizujemy to, mamy jakiś poziom w miarę zadowolenia, satysfakcji z siebie. To nie jest to taki duży problem wymagający interwencji psychoterapeutycznej, tylko sami sobie gdzieś tam radzimy, pomimo że te zniekształcenia występują, to mamy jakiś taki poziom krytycyzmu do tych zniekształceń, nie?
Mhm, mhm. To znaczy, że to, że nasze myślenie jest złe?
To znaczy, że tak nas nauczyli patrzeć na rzeczywistość.
A, okej.
<laughs>
Czyli znowu wracamy do tych rodziców. Biedni ci nasi rodzice.
Do rodziców, ale nie tylko, bo no, jak mamy na przykład jakieś wydarzenia trudne, takie niekoniecznie traumatyczne w dzieciństwie, no to to też nam wypacza to myślenie, nie?
Aha. Mhm.
To też tam gdzieś tam nosimy to w sercu i przez pryzmat tej sytuacji potem oceniamy kolejne inne i sobie dokładamy, że tak, tak, taki jest świat, tacy są ludzie, nie?
Mhm, mhm, jasne.
Niekoniecznie rodzice.
Niekoniecznie rodzice, czasami też środowisko rówieśnicze.
Tak.
Wiele też jakoś takich osób, zdarza mi się też jakoś przyjmować osoby, które profesjonalnie trenują, które też w dzieciństwie na przykład jakoś tam intensywnie trenowały jakąś dyscyplinę sportu albo tańca i tam też jakby gdzieś, albo osoby, które uczęszczały do szkół muzycznych i tam też gdzieś to właśnie to środowisko z taką silnie wywieraną presją albo z rywalizacją, który też gdzieś później wpływa na to myślenie, kiedy jesteśmy dorośli.
Myślę, że to bardzo się wiąże z tym, co mówiłyśmy wcześniej, czyli z tymi niezauważanymi emocjami. Że jak jesteśmy, tak dorastamy, tak uczymy się patrzeć na świat, gdzieś tam z pominięciem tych emocji, z pominięciem potrzeb z nich wynikających, no to trochę to wypaczenie poprzez to zniekształcenie poznawcze się tak ugruntowywuje, nie? To jakby tak ukierunkowywuje, że jesteśmy bardziej wrażliwsi na wyłapywanie tych rzeczy, które są no nam bliskie, bliskie naszym schematom.
Mhm.
To tak samo jak to byśmy sobie zadały pytanie, czy wszyscy mamy schematy.
Mhm.
No wszyscy mamy, tylko nie zawsze one są tak uciążliwe i wywołują takie cierpienie, nie?
Jasne. Mhm.
Okej. I rozumiem, że wiedza o tym na przykład, że w taki sposób zniekształcam, albo w ogóle, że zniekształcamy, że wszyscy zniekształcamy. Ja też lubię mówić, że nasz mózg jest dosyć leniwy. Gdzieś w książkach takich dotyczących neurobiologii, czy nawet kojarzę jedną z pozycji literatury, gdzie wprost właśnie taka autorka pisze o działaniu mózgu, że on jest dosyć leniwy, jest skupiony jakby na tym przeżyciu nas jako gatunku, ale też przeżyciu nas jako człowieka. I wytworzenie nowej myśli naprawdę zabiera mu sporo energii, więc łatwiej jest trochę poruszać się tymi utartymi, właśnie zniekształconymi ścieżkami, które wypływają, których źródło jest właśnie w tych najwcześniejszych wydarzeniach z dzieciństwa.
Tak, zdecydowanie, ale też myślę, że można porównać ten temat zniekształceń do takiego trochę myślenia tunelowego, bo zniekształcenie jest naszym ograniczeniem. I bardzo często ludzie nie zdają sobie sprawy, że jest coś poza tym myśleniem tunelowym. Mają takie przekonania, że no jak ja tak myślę, to tak jest. No przecież mam mnóstwo dowodów na to, prawda? Więc czy w procesie terapii, czy w ogóle w procesie takiego swojego własnego rozwoju, zastanowienie się, czy gdyby ja zapytała 5 innych osób patrzących na tą sytuację, będących przy tej sytuacji, czy nawet jak ja im opowiadam o tej sytuacji, czy właśnie tak, to jest taki wąski tunel i tak jest, mogłoby odpowiedzieć, nie, wiesz co, ja to mam zupełnie inną perspektywę, nie? Ja to w ogóle co innego zauważyłam, albo w ogóle tak, tak masz? Ojej, nie, to ja tak nie mam. I to jest to poszerzenie perspektywy, czyli to jest to, co możemy robić z tymi zniekształceniami, żeby właśnie postawić taką hipotezę, czy moje myślenie jest na pewno myśleniem obiektywnym, bo raczej nie jest.
Mhm. Mhm. Okej.
Myślimy subiektywnie.
Uśmiecham się, bo mam przykład.
A, no, dawaj.
<laughs> Ostatnio właśnie prowadziłam zajęcia w szkole psychoterapii dla adeptów pierwszego roku właśnie psychoterapii poznawczo-behawioralnej.
<laughs>
I tam rzadko się zdarza, żeby mieć z tą samą grupą, ale to akurat były zajęcia dotyczące zaburzeń lękowych. I to jakby ta sama grupa drugi raz uczestniczyła w tych moich zajęciach, jakby w drugiej części tych zajęć i właśnie jedna z osób, które się szkoliły, powiedziała, że nie chce mi zadawać pytań, ponieważ Ma wrażenie, że te zadawane przez nią pytania wprawiają, męczą mnie. No, że jakoś nie będzie zadawać pytań, bo właśnie jakoś uznała, że męczy mnie tymi pytaniami. Ja wielokrotnie powtarzam na zajęciach, że to jest mega ważne, żeby zadawać pytania i właśnie, że one ubogacają i tym bardziej jakoś, i tak jak tutaj widzów zachęcam do zadawania pytań, to tak jakoś i na zajęciach też zawsze mówię studentom, że to ważne. No i bardzo mnie zaskoczyła ta wypowiedź. No i zapytałam tej osoby, po czym tak uznajesz, że te pytania mnie męczą.
Mhm.
No i usłyszałam w odpowiedzi, że kiedy ona zadawała pytanie, to ja wzdychałam. No i właśnie tak jak trochę mówisz o tych alternatywnych spojrzeniach, że zapytałam też grupy, jakie oni czy oni też to zauważyli i jakie być może oni mieli hipotezy na te moje wzdychania.
Tak.
I sama też jakoś ze sobą zrobiłam rachunek sumienia, czy ja rzeczywiście tak wzdycham, kiedy tam ludzie zadają pytania. W ogóle to zresztą była bardzo cenna informacja. Jestem wdzięczna tej osobie, że jakoś zwróciła na to uwagę, bo jakby sama być może aż tak mocno nie wiedziałam o tym. Ale jakby uświadomiłam sobie, że ja robiłam te oddechy takie, żeby trochę zebrać myśli i żeby jakoś tak nabrać powietrza i energii, żeby odpowiedzieć na to pytanie i tam gdzieś też poukładać sobie w głowie, co chcę odpowiedzieć i co tutaj fajnie byłoby na to pytanie odpowiedzieć. Absolutnie nie dlatego, że jakoś czułam się zmęczona tymi pytaniami, wręcz odwrotnie. No i tam jeszcze też jakoś fajnie ludzie z grupy powiedzieli o różnych swoich innych hipotezach dotyczących tego wzdychania, ale rozumiem, że to jest, że to właśnie jakoś przykład, nie, na te zniekształcenia, nie?
Tak. Absolutnie.
Jak możemy.
Ja tak czuję, że cię męczę, więc nie będę zadawać pytań.
Dokładnie.
Ale ja bym powiedziała tak trochę bardziej dialektycznie. Ja bym powiedziała, że tak, może ja wzdycham, jak odpowiadam na kolejne pytanie, bo prowadzę zajęcia od 8, bo jestem po prostu już fizycznie czuję potrzebę odpoczynku, bo chcę jak najbardziej odpowiedzieć rzetelnie, a no moje ciało to ciało. Ale to nie oznacza, że ja nie chcę, żebyście zadawali pytania. Wprost przeciwnie, ja jeszcze bardziej uprawomacniam to, że mi zależy na waszych pytaniach, bo wtedy sobie poukładacie tą wiedzę i to jest ważne.
Mhm.
I nawet jakbym dalej wzdychała, to ja chcę, żebyście pytali i będę odpowiadać, nie?
Jasne. Mhm. Okej, mamy też tutaj pytanie, już jakiś czas temu zadane, ale właśnie dotyczące zniekształceń.
Mhm.
Jak poznać, Marta pyta, jak poznać, że coś jest zniekształceniem poznawczym, a nie po prostu cechą mojej osobowości? Jak można wyłapać zniekształcenie, jeśli towarzyszy mi całe życie i jest dla mnie czymś normalnym, dobrze znanym?
Mhm. Nie wiem, czy to bardziej nie chodzi o schemat niż o zniekształcenie, jak tak całe życie, ale pomyślałam o tym, że <clears throat> no przede wszystkim właśnie zadać pytanie, czy inne osoby tak samo by to zobaczyły. Czy gdybym ja opowiedziała przyjaciółce, to ona by miała dokładnie taki sam odbiór, czy nie? Czy jest tam taka duża ilość subiektywizmu i oceny tej sytuacji? Bo jeżeli jest, to może nie do końca ta sytuacja przekłada się na rzeczywistość. Bo przecież zniekształcenie, jakby sedno, dlaczego się tym zajmujemy, dlaczego o tym mówimy, jest takie, że gdzieś tam zakłamuje nam rzeczywistość, że nie jest zgodny z tą rzeczywistością, że możemy je podważyć, że okazuje się, że przeżywamy, tak procesujemy myślowo coś, co no, jest trochę połączeniem naszych przekonań, naszych emocji, ale nie fragmentem rzeczywistości.
Mhm.
I dlatego podważamy te zniekształcenia, dlatego je rozpoznajemy, żeby tak się nie męczyć, żeby <laughs> opierać się na faktach, a nie na tych interpretacjach.
Aha, czyli żeby to nasze myślenie trochę było bardziej zbliżone do rzeczywistości, do tego, co się dzieje znowu tu i teraz, a nie do tego, co my sobie na ten temat trochę wyobrażamy, czy właśnie jakoś zniekształcamy, tak byśmy to mogły powiedzieć.
Mhm.
Mhm. A powiedziałaś jeszcze, że nie wiesz, czy to byłby schemat. Myślę, że być może dla naszych widzów byłoby ważne jakoś, wiesz, ta różnica pomiędzy zniekształceniem. Jesteśmy w stanie to jakoś wyjaśnić?
Bo dlatego powiedziałam schemat, bo ta pani powiedziała, że całe życie mi to towarzyszy. Więc jeżeli całe życie funkcjonujemy właśnie w jakimś takim ograniczeniu, w takim postrzeganiu, że to na pewno jest o tym, a nie o czymś innym, to być może jest to takie działanie no, trochę już ugruntowane, że my przywykłyśmy do tego, na przykład mamy schemat na przykład samopoświęcania, czyli takiej sytuacji, że bycie dobrym człowiekiem to poświęcanie się dla dobra innych ludzi, na przykład. To jest coś więcej niż zniekształcenie. To jest już jakby taki styl bycia, styl postępowania, wybory z tym związane, budowanie poczucia wartości na tym, no to jest znacznie głębsze i znacznie szersze.
Mhm. I wtedy te myśli nasze będą się trochę układać pod ten schemat.
Tak, tak, zdecydowanie, tak.
Nie?
Będziemy wyłapywać takie fragmenty i korzystać z tych zniekształceń, żeby potwierdzić swój schemat.
Mhm, mhm. I schemat jest właśnie czymś szerszym, też czymś głębszym, jakimś zbiorem różnych przekonań dotyczących tej rzeczywistości.
Tak, tak, tak,
Mhm. Czy możemy też jakoś powiedzieć, że on może dotyczyć ja, świata i innych ludzi?
tak, zdecydowanie, tak.
Mhm.
Okej.
No, na tych trzech fundamentach się opiera. No ale to już trochę inny temat, natomiast na razie chyba byśmy zalecały to, żeby nasi słuchacze, widzowie zadawali sobie pytanie, czy to, co ja widzę, jak ja postrzegam, jak ja to interpretuję, czy to jest zgodne z faktami, czy to jest zgodne z rzeczywistością.
Mhm. I czy ci inni ludzie też w taki sposób na to spoglądają?
Czy... Tak, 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 dokładnie.
Okej.
I zachęcamy do zrobienia takiego eksperymentu, czyli właśnie, żeby zapytać najbliższe otoczenie, czy ty też tak to widzisz, nie? Czy ty też to tak odbierasz? Bo może się okazać, że my mamy różne myśli związane z ocenianiem siebie, które są bardzo rygorystyczne, są przeciwko nam, a to otoczenie powie, nie, no bez przesady, ty strasznie przesadzasz w ogóle. Nie, to wcale o tym nie świadczy.
Mhm.
Nie, po prostu taka sytuacja, ale ty jesteś okej, nie? I to będzie dla nas bardzo burzące mury tego zniekształcenia.
Ale też pomyślałam o takich sytuacjach, wiesz, kiedy na przykład jakoś, nie wiem, mam plamę na bluzce, nie? I ja wiem o tym, że ta plama tam jest, na pewno ona jest. Zresztą całkiem niedawno pamiętam, że właśnie druga sesja w ciągu dnia, czyli początek w ogóle <laughs> pracy i piłam kawę i oblałam się po całej bluzce, nie? I jakoś właśnie no, wiedziałam, że ta plama zostanie i będzie na tej bluzce. No i tak, jak jest, że wszyscy to widzą, nie?
Jakie zniekształcenie ci się włączyło?
I że każdy na pewno na to zacznie zwracać uwagę. Wyszłam gdzieś tam do dziewczyn i mówię, ojej, taką plamę. I w ogóle już później jakoś tak właśnie ciekawe to trochę obserwowałam, bo wydaje mi się, że pacjenci już z tych końcowych godzin kompletnie nie zwracali uwagi na tą moją plamę, nie?
Właśnie chciałam zapytać, co za tym szło, czy jak jesteś terapeutką na początku pracy dnia z wielką plamą na bluzce, to czy ta myśl, oprócz tego, że wszyscy to <laughs> widzą, jest jeszcze jakaś dalsza, typu ojej, no nieprofesjonalnie wyglądam, albo no po prostu żenada, terapeuta i w ogóle taki niezdarny.
Tak, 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 jest.
<laughs> No a dokładnie, a pewnie większość tych pacjentów kompletnie koncentrowała się na czym innego w sesji, a nie na tym, że jest tam plama, nie?
Dokładnie, dokładnie.
Nawet jak ktoś na początku zauważył, to potem ważniejsze rzeczy.
Mhm. Czyli to też jest jakoś ważne gdzieś tam o tych zniekształceniach myślenie, zauważanie w kontekście ich też jakoś radzenia sobie z tymi naszymi emocjami.
Tak, tak, świadomość taka dużo nam zmienia, bo świadomość swojego ograniczenia, ale też świadomość trochę takiego sposobu myślenia, które podtrzymuje moje cierpienie, które na przykład jest związane z bardzo taką rygorystyczną oceną do samego siebie.
Mhm.
A nie muszę tego robić, bo to jest jakby zniekształcenie, bo to jest właśnie ten schemat podchodzenia do siebie w sposób taki czarno-biały, nie?
A to wcale nie musi być rzeczywistość, wcale nie tak muszę być odbierana, postrzegana i ludzie tak muszą o mnie myśleć.